Jedna ze skrzynek z orzechami sercowatymi. Tam jeden na ileś spleśniał, to pójdzie do wyrzucenia. Reszta bardzo, w dobrej bądź bardzo dobrej jakości. No i pytanie, co z tymi gagatkami dalej? Tłuczenie orzecha sercowatego. Podstawowa różnica. Jak próbowałem go tłuc na swojej desce do tłuczenia orzecha włoskiego, była zbyt miękka. Orzech sercowaty ma łupy twarde. Musi być tłuczony na twardej podstawie. Kanadyjczycy i Amerykanie tłuką je często na kawałkach kamienia. Mnie dobrze sprawdza się płyta z kawałka blachy grubej. Jak już usłyszymy charakterystyczne kraknięcie, to już wtedy mamy pewność, że orzeszek się otwiera i potem już zostaje tylko wyciągnięcie tego ziarna ze środka. To są orzechy z formy ula, ulubione Adama. Te orzechy były zebrane w sezonie w roku ubiegłym, w dwa tysiące dziewiętnastym. Są po roku leżenia. Zero robaka w środku, bo to ma bardzo szczelne te okrywy zewnętrzne. O, tutaj się nie stłukło tak jak trzeba. Orzech sercowaty najczęściej tłucze się łatwo. Czasem trafi się od potrójnej stigmy. Jeżeli na kwi-, mamy na kwiacie potrójną stigmę, powstaje potem taki trójdzielny orzech i wtedy należy go tłuc od wierzchołka, bo przy tłuczeniu bocznym nic z tego nie będzie szło i wychodzi nam ze środka trzy listki, a nie dwa, jak to jest zwykle w orzechu sercowatym. Zwykle wychodzą po prostu dwa. Forma ula jest formą bardzo łatwo łupliwą, wysoko oleistą. Niam, niam. Znowu potrójny i podwójny. Kraknięcie odrzucamy. Kraknięcie odrzucamy do separacji. Potrójny. Kraknięcie odrzucamy. Forma typowa. Pach. Potrójny. Od wierzchołka. Pach. Wylatują. Są to orzechy twardołupowe, więc tą podstawę trzeba mieć twardszą do wyłuskiwania.
No i dużo wolniej idzie to tłuczenie niż w przypadku orzecha włoskiego, zwłaszcza przy formach takich wysoce wyselekcjonowanych jak Mars, czy Jędrek, czy klon Alfa. No to to tłuczenie idzie błyskawicznie, bo ta skorupa jest bardzo cienka. Tak samo jest to na res, to taką samą sytuację mamy w przypadku resowi. Orzech sercowaty ma tą łupę w stosunku do swej średnicy dużo grubszą. No i ta energia przyłożona do spowodowania pęknięcia tej skorupy musi być proporcjonalnie większa. No ale cóż, orzechy włoskie są chorowite i stosunkowo delikatne, zarówno na choroby, jak i na nasze kaprysy zimowe. Wiele z odmian cierpi w zimy. Tutaj pusty. Orzech sercowaty ochrony nie wymaga, więc każdy może postanowić sobie sam, co dla niego jest ważniejsze. Czy orzech, który się łatwiej łupie, czy orzech, który ma większą trwałość ziarna i nie wymaga ochrony. Od sadowników dużo lepszym wyborem w zasadzie będzie orzech włoski, pomimo że wymaga ochrony. Natomiast dla użytkowników indywidualnych ten twardo łupliwy, twardoskorupowy, ale bardzo odporny na choroby orzech sercowaty wydaje mi się lepszym wyborem. Amerykanie nazywają orzecha sercowatego householder, czyli właśnie użytkiem, orzechem do użytku takiego prywatnego. Ula łupie się bardzo łatwo, więc tam jeszcze nie ma z tym problemu. Będzie ten typ promowany. Przykład orzechów z innego drzewa, orzecha sercowatego. Te są troszkę mniejsze, ale jest to jak na razie jeden z, również jeden z najłatwiejszych do łuskania, jedna z najłatwiejszych do łuskania form. Kliknięcie, ten trzyma. Kliknięcie, wypada. Kliknięcie i tu już wypada ziarko samo ze środka. Kliknięcie i wypada samo ziarno ze środka. Znowuż kliknięcie i ziarenko tutaj lekko podważymy skorupką i również łatwo wypada do środka.
Forma trójdzielna, trzeba od wierzchołka, ale też ładnie wypadają, jeżeli ładnie otworzymy. Forma podwójna, wypada wszystko. Forma podwójna, wypada wszystko. I znowuż wszystko do wyłuskiwania. Bardzo łatwe, wręcz rzekłbym banalne. Miałem w swoich rękach jeszcze orzechy z łatwiej łupiącej się formy, ale wszystkie poszły do siewu i nie mam jak pokazać. I jeszcze raz znowu forma trójdzielna, więc trzeba od wierzchołka, ale też wychodzi. Podwójna forma płaska. No, troszkę trzeba też pomóc mu z wierzchołka. Ten się nieładnie troszkę pokruszył. Wyłuskiwanie orzecha sercowatego po stłuczeniu. Czym się różni od orzecha włoskiego? Jest to orzech <clears throat> o mniejszej wadze orzecha, dużo mniejszej. Skutkiem, jednym ze skutków tego jest, iż mamy te okruchy dużo lżejsze. Ziarno orzecha do selekcji nie przeznaczam żadnych typów, które mają średnią wagę ziarna mniejszą niż cztery i pół grama. Przy orzechu sercowatym to tutaj pięć sześć gramów to waży sam jeden orzeszek. Tylko wziąć poprawkę musimy na to, iż te orzeszki występują w gronach dziesięć do piętnastu z góry do dołu. Więc sama grupa liści, która żywi te y, orzeszki, ma potencjał fotosyntetyczny, który byłby w stanie wytworzyć orzechy dwudziesto do czterdziestogramowe, jeżeli byłoby tych orzechów mniej. Tylko że jest to orzech wiążący w gronach w dużej ilości pionowo, więc ta energia z fotosyntezy ulega rozproszeniu na większą liczbę orzeszków, stąd ich niewielki rozmiar jest po prostu i niewielka waga jest po prostu nieunikniona. Skutkiem negatywnym tego jest, iż wydajność z wyłuskiwania, roboczo godzina na kilogram wyłuskiwanego ziarna jest dużo niższa niż przy orzechu włoskim. Przy orzechu włoskim, przy typach doborowych jestem w stanie bez problemu wybrać trzy do pięciu kilogramów ziarna na godzinę. Tutaj, pomimo iż jest to orzech <clears throat> łatwo łupliwy, łatwo wychodzący ze skorup, to ta realna wydajność z wyłuskiwania, przynajmniej przy tych typach, które testuję do tej pory, wychodzi na poziomie około pół kilograma ziarna na roboczo godzinę. Skutek negatywny tego jest taki, iż cena ziarna musi być dużo wyższa, aby był cały proces opłacalny ekonomicznie. Amerykanie czy Kanadyjczycy pracują w tym momencie nad liniami technologicznymi do mechanicznego separowania ziarna z orzechów sercowatych. Na razie jest to wszystko w fazie prototypów, które będą dostępne na rynku gdzieś tak pewnie za dziesięć dwadzieścia lat. Na razie zostaje więc wyłuskiwanie ręczne. Jeżeli ktoś potrzebuje to ziarno wyłuskiwać na swoje własne potrzeby, to ta mała wydajność wyłuskiwania na godzinę nie jest takim dużym problemem, bo ile nam tam trzeba jednorazowo? Pół kilograma, kilogram ziarna, więc jest to łatwe do realizacji. Natomiast tam, gdzie liczy się kasa, czyli w uprawach komercyjnych, ta stosunkowo nieduża wydajność wyłuskiwania ziarna w kilogramach na roboczą godzinę będzie czynnikiem zniechęcającym do uprawy. Zwłaszcza że te roboczo godziny są coraz kosztowniejsze. Ziarno z typu doborowego, Jędrek z dwa tysiące dwudziestego roku. Tutaj mamy ziarno z typów doborowych po roku leżenia, jest już znacząco zbrązowiałe. Tutaj mamy ziarno orzecha sercowatego ze zbioru z dwa tysiące dwudziestego roku. Jaśniusieńkie, bielusieńkie, nie ma antraknozy, to i ziarno bielutkie. Tutaj w tym zbiorniku jest ziarno z orzecha sercowatego po roku leżenia w skorupie. No i niech Państwo popatrzą. To leżało w skorupie i to leżało w skorupie. Orzech włoski jest już znacząco ściemniały. Stracił przynajmniej ton albo dwie tony barwne, a więc i stracił na wartości handlowej. A tutaj mamy ziarno z orzecha sercowatego leżące w skorupie rok. Zero, praktycznie zero ubytku barwy. Dla porównania tu mamy ziarno z orzecha sercowatego łuskane w tym roku, a tutaj ziarno z orzecha sercowatego łuskane z ziaren sprzed roku zebranych. Ja tu istotnej różnicy w kolorze ani w walorach smakowych nie widzę. To jest trwałość, tego potrzebujemy, jeżeli mamy <clears throat> jakąś małą skalę produkcji. Jeden rok jest cena, innego roku nie ma ceny, a sprzedać chcemy wtedy, kiedy nam bardziej się opłaca.
Tutaj mamy owoce z typu doborowego z, ze zbioru z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Tutaj jest, są owoce z tego samego drzewa, tylko troszkę inaczej przetwarzane. Te były po prostu, miały zdarte okrywy zielone i cała reszta była wrzucona do skrzynek do schnięcia. Te były jeszcze po wyłuskaniu z tych okryw zielonych starannie umyte. Wygląda to dużo lepiej. Jeżeli mamy orzecha sercowatego przechowywać do wyłuskiwania tylko na własne potrzeby, to w zupełności wystarczy nam stopień przygotowania orzecha w takim stopniu, jak tutaj widać, czyli wybrane z okryw i wysuszone, i to może spokojnie leżeć rok, dwa lata. Natomiast najbardziej opłacalną formą <clears throat> zarabiania na orzechu sercowatym wydaje się być metoda stosowana w Stanach, czyli sprzedawanie orzechów zebranych, wysuszonych w skorupie, gdyż tutaj czynnikiem ograniczającym jest ta ekonomika wyłuskiwania. Wobec tego, jeżeli chcemy mieć towar ładny handlowo, to trzeba będzie go dodatkowo jeszcze umyć. Na ten moment w obrocie międzynarodowym amerykańskie czy kanadyjskie orzechy sercowate kosztują po piętnaście dolarów za kilogram orzecha w skorupie. Jest to cena kosmiczna w stosunku do bardzo niskich kosztów produkcji. No, uważam, że tego typu argument powinien być zachęcający do wdrażania tego ty- typu wynalazków do produkcji. Nie mam jednak złudzeń, iż ta wysoka cena orzecha sercowatego w obrocie międzynarodowym jest spowodowana w tym momencie dużą il-, stosunkowo dużą ilością nasadzeń, które idą w Europie Zachodniej. Jeszcze kilka lat temu ten sam orzech sercowaty w skorupie kosztował w obrocie międzynarodowym siedem dolarów, około siedem dolarów za kilogram, czyli tam te trzy dolary za funt orzechów, bo oni mają inny układ miar. Także spodziewać się należy, iż cena ta spadnie. Aczkolwiek, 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 nawet jeżeli by to było sprzedawane po trzy cztery euro za kilogram w skorupie, byłby to bardzo opłacalny produkt dla sadownika.